Przed godziną 6, dokładnie była 5:50, dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Głubczycach dostał dramatyczną informację z telefonu komórkowego. Dzwonił mężczyzna, że jest uwięziony w pojeździe, pojazd ten topi się i w tym momencie zostało przerwane połączenie. Po chwili połączenie zostało wznowione, wtedy dopiero dyżurny mógł ustalić, co się stało i dokładnie w którym miejscu. W toku podjętych czynności w tej sprawie ustalono, że na zbiorniku wodnym nowo utworzonym kierowca jadący z miejscowości Lewice w kierunku Głubczyc nie zauważył, najprawdopodobniej nie zauważył znaków drogowych świadczących o tym, że jest to ślepa uliczka, że droga jest zamknięta, że nie ma tędy przejazdu. Jednak pojechał tą drogą i wjechał bezpośrednio do nowo powstałego zbiornika wodnego. Pojazd zaczął się topić, wewnątrz pojazdu znajdował się kierowca i dwóch pasażerów. Na szczęście wyłowiono te osoby, na szczęście nic nikomu się nie stało. Osoby te zostały przewiezione do szpitala na obserwację, ale na chwilę obecną można stwierdzić, że miały bardzo dużo szczęścia.
Nie, on przodem go.